W dwa tysiące dwunastym roku radni jednostki samorządu pomocniczego osiedla Nowe Winogrady Północ wpadli na pomysł budowy wielofunkcyjnego obiektu sportowo-rekreacyjnego na osiedlu Zwycięstwa przy Zespole Szkół numer siedem. Pomysł poparły Rada i Administracja Osiedla Zwycięstwa, a także Poznańska Spółdzielnia Mieszkaniowa Winogrady i oczywiście dyrekcja szkoły. I tak w dwa tysiące dwunastym roku zrealizowano pierwszy etap prac, czyli wielofunkcyjne boisko do tenisa i siatkówki. Rok później powstało boisko do piłki nożnej, ręcznej i koszykówki, a także plac zabaw. W tym roku dobiega końca realizacja trzeciego etapu, a mianowicie budowa trzytorowej bieżni lekkoatletycznej ze skocznią.
Sporo prac przez te trzy lata, czyli przez te trzy etapy się odbyło i to już widać, jak się tutaj przyjdzie, że, że te boisko tutaj przy szkole o bardzo dużych rozmiarach i w sumie takie jedyne o tak dużych rozmiarach na osiedlu Zwycięstwa, bo takich obiektów niestety tu na osiedlu Zwycięstwa nie ma, nabiera powoli kształtu, także można już przyjść i korzystać z dobrodziejstw.
Bo korzystać mogą, mogą wszyscy, prawda?
Dokładnie, o tym właśnie chciałem też tutaj wspomnieć, że obiekt jest ogólnodostępny, otwarty cały czas, także mogą korzystać z niego wszyscy i z taką myślą on jest budowany. Z jednej strony jako zaplecze przy szkole, gdzie szkoła będzie mogła śmiało z tego korzystać, czyli i przedszkole, i szkoła podstawowa, i gimnazjum, ale także wszyscy mieszkańcy i też projekt jest tak skonstruowany, żeby różne elementy zawierał, tak żeby każda grupa wiekowa, poczynając od malucha, a kończąc na seniorach naszego osiedla, naszych osiedli, wszyscy mogli z tego korzystać.
Warto w tym miejscu wspomnieć, że samorządowców wsparł zastępca kierownika osiedla Zwycięstwa, który to przygotował projekt całego terenu.
No, należy pamiętać o działaniach administracji osiedla, a przede wszystkim o osobie Marka Gąsiorowskiego, zastępcy kierownika do spraw technicznych na naszym osiedlu, który jak gdyby w tym w, w inicjalnym momencie w ogóle tego projektu, tak, kiedy po raz pierwszy powstał pomysł, kiedy jednostka pomocnicza starała się o pierwszy etap grantu, po prostu zaprojektował, narysował, udostępnił materiały, mapy, tak, po to, żeby nadać temu jakiś kształt i pokazać tutaj gremiom miejskim, że jest to inicjatywa, która ma jakiś też kształt i, i jest, jest, realizowal, jest realizowalna i przemyślana. Tak?
Do tej pory radni samorządu pomocniczego wydali na tę inwestycję ponad milion złotych. Pieniądze pochodziły z grantów oraz darowizn przekazywanych przez Poznańską Spółdzielnię Mieszkaniową Winogrady.
Według statystyk, które podaje miasto, Wydział Wspierania Jednostek Samorządu właśnie Pomocniczego, To ta współpraca jest najlepsza w wynikach właśnie grantowych na terenie Winograd i jeden z tych elementów, o którym tutaj mówimy, to jest właśnie ten, to centrum sportowe na osiedlu Zwycięstwa. To jest któreś z rzędu, które uzyskuje takie dofinansowanie ze strony miasta w drodze konkursu punktacji, między innymi jako element wspierania. Spółdzielnia dotuje, można powiedzieć, darowizną, tak trochę pokracznie finansowo powiedziałem, ale tak to wygląda. Każdy z tych pomysłów, który uznajemy za, za dobry, kwotami różnymi, to jest na terenie Winograd od dziesięciu do dwudziestu tysięcy złotych, bo i tak efekt jest ten, że to mieszkańcy Winograd z tego korzystają, przez to te samorządy mają wyższą punktację, no i uzyskują te granty na terenie Winograd. Ich jest na przestrzeni ostatnich lat bodajże kilkanaście o różnej wartości. Ten jest akurat najbardziej bogaty, jeżeli chodzi o, o finanse.
Corocznie przeznaczamy środki, darowiznę, która uzupełnia środki finansowe pozyskiwane w ramach grantu z miasta, a przede wszystkim dają, daje to dodatkowe punkty do tego konkursu grantowego, bo jest bardzo dobrze widziane przez miasto, kiedy się pojawiają środki z zewnątrz. No i z punktu widzenia tej inwestycji środki przekazywane przez Radę Osiedla, przez Spółdzielni Mieszkaniowej są to środki z zewnątrz i polepszają warunki zwycięstwa w kolejnym etapie takiego grantu.
Jak podkreśla przewodniczący jednostki Marcin Zaremba, powodzenie inwestycji na osiedlu Zwycięstwa to duża zasługa wielu organów.
Duże podziękowania za, za współpracę przez te całe trzy lata realizacji tego należy skierować i do Zespołu Szkół numer siedem, do, do uczniów, do nauczycieli, do rodziców oraz do Poznańskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Winogrady, czyli i tutaj do zarządu spółdzielni oraz do Rady Osiedla Zwycięstwa i Administracji Osiedla Zwycięstwa, którzy naprawdę przez te trzy lata wspierają wszelkie tutaj działania, łącznie i z, z wszelkimi pomysłami i uwagami. Również co roku Rada Osiedla Zwycięstwa przekazuje darowiznę na, na, na rzecz tej inwestycji, także bardzo się cieszymy z tej współpracy, bo, bo też dzięki temu no, pozwala ona zrealizować tutaj pewne rzeczy, które bez tej współpracy na pewno trudniej by było przeprowadzić.
Cały czas miasto po, powtarza, że współpraca na terenie Winograd rad osiedlowych z samorządami pomocniczymi jest bardzo dobra. Nie ma konfliktów. No nie, nigdy nie jest tak, że wszyscy się ze wszystkim zgadzają, ale ta współpraca jest podawana jako wzorcowa na terenie miasta Poznania i to się przekłada oczywiście na te finanse, które są wbudowane na terenie Winograd w różne przedsięwzięcia. Tutaj akurat ten teren rekreacyjno-sportowy.
Modernizacja terenu rekreacyjno-sportowego bardzo cieszy dyrektora Zespołu Szkół numer siedem, którego uczniowie na co dzień korzystać będą mogli z nowych obiektów sportowych.
Myślę, że każdy dyrektor byłby zadowolony, gdyby miał taki obiekt. No, teraz tylko go, powiedziałbym, zapełniać i realizować zajęcia na nim. To jest taki kolejny etap dla mnie, żeby rzeczywiście nawiązać tutaj kontakt z takimi osobami, które pomogłyby w prowadzeniu tych zajęć i żeby to było atrakcyjne dla dzieci i dla dorosłych, bo to przecież nie tylko dla szkoły, ale też tutaj dla osiedla i, i, i wiem, że mieszkańcy już korzystają, już biegają, są zadowoleni. Na pewno chcieliby dłuższą tą bieżnię, żeby nie trzeba było biegać tak w kółeczko, no ale warunki takie, cieszmy się z tego, co mamy, bo to naprawdę wspaniały obiekt.
Na dokończenie inwestycji potrzeba jeszcze blisko dziewięciuset tysięcy złotych. Samorządowcy złożyli już kolejny wniosek grantowy. Z projektem startują też do budżetu obywatelskiego.
Właśnie złożyliśmy kolejny wniosek grantowy, czwarty wniosek do, do konkursu grantowego Urzędu Miasta Poznania. Natomiast też nie da się ukryć, że dużą szansę stwarza budżet obywatelski, który, do którego też złożyliśmy wniosek i tutaj już pod nazwą Winogradzki Park Sportu i Rekreacji, bo ta nazwa stworzyła się w trakcie realizacji tych trzech obiektów, wykształciła się i to jeszcze tych propozycji nazwy było kilka i po ostatecznych konsultacjach doszliśmy do wniosku, że ta nazwa będzie taką najbardziej właściwą. I ten wniosek złożyliśmy do budżetu obywatelskiego i tu już, tu już z nazwą wniosek o zakończenie inwestycji.
Jest tutaj inicjatywa samorządu pomocniczego i chwała, za, chwała im za to. W tym roku także startują do budżetu obywatelskiego, jak najbardziej wspieramy, jak najbardziej zachęcamy wszystkich mieszkańców, jeżeli dojdzie do tego etapu, żeby móc, żeby, żeby wesprzeć również głosami i swoją aktywnością ten pomysł.
Uroczyste otwarcie obiektu zaplanowano na przełom września i października, ale mieszkańcy już teraz korzystać mogą z nowych obiektów.